Dzień dobry Państwu, Polska DoRzeczy, Rafał Ziemkiewicz.
I Paweł Lisicki.
No tak trochę o takich historycznych różnych rozmawiamy, nie do końca rocznicach, ale one też dobrze nam pozwalają chwycić sierpień.
Sierpień, sierpień na Boga, no rzeczywiście miesiąc pełen, pełen rocznic, począwszy od wymarszu pierwszej kadrowej przez, nie, począwszy od Powstania Warszawskiego, to tam kadrowa, potem właśnie Bitwa Warszawska, no.
Tak więc rozmawialiśmy o Bitwie Warszawskiej. Tak, tak. No powstanie w tym roku żeśmy sobie ominęli, <laughs> może wrócimy za rok do kwestii rocznicy powstania, ale coś, rocznica, o której się w zasadzie zauważyłem, że stosunkowo coraz mniej mówi, czyli sierpień najpierw osiemdziesiąt jeden, prawda, wybuch strajku. Co z tego zostało tak naprawdę?
Mhm.
Z takiego, sierpień osiemdziesiąt, tak, z tego, co z tego zostało?
Sierpień osiemdziesiąt. Mhm.
Co z tej wielkiej tradycji solidarnościowej, na której wydawało się, że uform-, będzie uformowana nowa Polska, czy trzecia R P. Zauważ, że z tych różnych rocznic, z tych różnych takich no, elementów świadomości zbiorowej, chyba ten sierpień osiemdziesiąt najszybciej wyparowuje, nie?
Kompletnie zniknął, kompletnie zniknął nawet z, i to jest jakiś fenomen straszny, czarny dla mnie, bo przecież to było największe zwycięstwo.
Prawda? Mhm.
No można się kłócić, czy większym zwycięstwem w skali historycznym była Bitwa Warszawska, czy większym był sierpień osiemdziesiąt, ale powiedzmy to drugie zwycięstwo bezkrwawe, które de facto rozsadziło cały obóz sowiecki i zadecydowało o odzyskaniu potem przez Polskę niepodległości. No, ja mam szczególny stosunek do Powstania Warszawskiego, ani Zychowiczowy, ani Bursztynowy, tak mówiąc hasłowo, ale uważam, że nie powinno ono być tak mocno uwypuklane w narracji historycznej, przede wszystkim nie powinno być żadnym świętem radosnym, no ale jest śpiewanie piosenek, rekonstrukcje, no tak się przyjęło.
Mhm.
piętnastego sierpnia, który powinien być moim zdaniem w centrum opowieści historycznej, przynajmniej jest jednak jakoś odnotowany, jako święto Wojska Polskiego.
Mhm.
No przynajmniej jest defilada, dzieciaki.
No poza tym jest zawsze święto religijne, czyli w niebo, w niebowzięcie Najświętszej Marii Panny, no i cud nad Wisłą, prawda, i tak dalej.
To też. To zresztą tak między nami mówiąc, to nasi przodkowie to tak zdecydowali, bo tak naprawdę te decydujące walki pod Radzyminem to były czternastego sierpnia, no ale już tak przesunięto, żeby, żeby, żeby pasowało do teorii cudu nad Wisłą, który był zresztą wbrew propagandzie nie jakimś tam próbą pomniejszenia zwycięstwa, tylko właśnie jego podniesienia rangi.
No. Tak. No, żeby pasowało.
A...
Przepraszam, mam bardzo mała dygresja, to o tym w zasadzie porozmawiać w tym poprzednim odcinku, ale uderzyło mnie, czytałem, już nie pamiętam, nie, niedawno jakąś książkę, już wiem, taką dużą biografię Ernsta Jüngera, to bardzo znany pisarz niemiecki, ale napisaną przez francuskiego z kolei autora.
Mhm.
<laughs> I tam takie zdanie, i tam, a to było takie całkowicie na marginesie, to była dygresja. No a w dwudziestym roku w sierpniu generał Weygand wygrał wojnę.
<laughs> Więc to też jest, wiesz,
Tak, to, to no, no to wiesz, jest też jakiś tam generał francuski sobie przypisał, był Somosierra, że on wręcz twierdząc, że poprowadził tę szarżę, chociaż był wiele set kilometrów gdzie indziej wtedy, więc tak bywa.
no,
No ale w każdym razie wracam do tego wątku. Ten piętnastego sierpnia jest jakoś jeszcze obecny. Natomiast strajk sierpniowy w ogóle nie istnieje. Nie istnieje nawet w historiografii, bo zobacz, w takie, jak zawsze mówię, takie wydarzenie, gdyby ktokolwiek inny kraj miał w tak przełomowe wydarzenie w swej historii, to ten strajk byłby dzisiaj opisany w tylu dziełach, że byłaby cała biblioteka.
no tak, tylko widzisz,
Ogromne regały książek, gdzie byłoby szczegółowo opisane, kto był przy której bramie, jak kto na to, wszystkie świadectwa tych ludzi byłyby wpisane. Tymczasem nie ma monografii historycznej strajku sierpniowego dotąd.
dobrze, ale to jest, to wynika chyba przede wszystkim z tego, tak się zastanawiam nad tym, że jeśli patrzymy taką tą twarzą na zewnątrz strajku sierpniowego, był Lech Wałęsa. A Lech Wałęsa potrafił zniszczyć całą legendę i wszystko, co z tym było związane, e, zarówno wskutek nowych informacji, bo przecież nikt w sierpniu osiemdziesiątego roku nie wiedział o ubeckiej czy esbeckiej współpracy Wałęsy, prawda?
Znaczy, nie, nie, niektórzy wiedzieli.
Mówię o, no tak, ale ja mówię o tak zwanej opinii publicznej, pamiętaj, no tak.
Jacek Kuroń wiedział, bo to jest taki mało znana, mało znany funny fakt, że jak Jacek Kuroń został wypuszczony z aresztu, bo nawet nie w więzieniu, tylko był w takim trzymany areszcie prewencyjnym i dotarł do stoczni, to próbował, i to w sojuszu z Anną Walentynowicz, bo do niej uderzył, że próbowali odwrócić to, żeby Wałęsa jako właśnie no, były agent nie był w tym przewodniczącym Solidarności, tylko było już za późno, bo już cały, on już był tak sławny na świecie i tak sławny w Polsce, że oni się nie zdecydowali ujawniać tej informacji o przeszłości Wałęsy.
Ale ja mówię o opinii publicznej, prawda? Mhm. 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 Za późno, bo już ta legenda, tak, tak.
No i tak się zaczęła fałszywa legenda.
Mhm. Ale wiesz, no, na tym znowu polega tragizm tej naszej historii, bo z jednej strony ten sierpień osiemdziesiąty to jest nieprawdopodobny zryw narodu, tak można było powiedzieć, prawda?
Ten.
To znaczy tych setek tysięcy, milionów Polaków, którzy odrzucili komunę, odrzucili P R L, postanowili się temu przeciwstawić, no i w imię czego? No w imię, można powiedzieć, właśnie tych imponderabiliów, tak, honor, ojczyzna, Bóg. To wszystko było dla tych, którzy się zaczęli organizować, zaczęli odrzucać system komunistyczny, tak ważne. A z drugiej strony, jak na to właśnie patrzysz, no to masz tych przywódców, ze szczególnym uwzględnieniem Wałęsy, który to Wałęsa, im więcej było wiadomo na jego temat, im więcej się wypowiadał, tym więcej wątpliwości się pojawiało, a już taką, tak w zasadzie taką katastrofą była ta jego prezydentura, już, wo, już po, od dziewięćdziesiątego pierwszego, od dziewięćdziesiątego roku. Sytuacja, w której Wałęsa no, nagle się okazał człowiekiem tak niskim, tak małym, tak ograniczonym. I później oczywiście eksplozja tej wiedzy, która wynikła z książki Gontarczyka i Cenckiewicza, prawda, dotyczących jego uwikłań esbeckich. No.
No i cały dalszy już upadek, o którym aż się nie chcę mówić, ale cały czas Wałęsa był totemem politycznym dla strony lewicowo-liberalnej, w związku z czym,
Tak. Chociaż, przepraszam, jedna, jedna rzecz. Zauważ, że zanim stał się totemem dla strony lewicowo-liberalnej, był swego rodzaju takim no, wehikułem pozwalającym obalić dominację ROAD-u, bo tak to się wtedy nazywało, czyli prawda, tej grupy Michnika i Kuronia, i wprowadził w pewien sposób do polityki no, tych ludzi, którzy mieli być skazani w ogóle na zapomnienie.
no tak, bo, bo wtedy mu groziło, że zostanie, z, bo chcieli go po prostu kompletnie odsunąć, zmarginalizować, no więc sięgnął po to, czym miał i w ten sposób rzeczywiście jakaś tam prawica, czy centroprawica, bo przecież Jarosław Kaczyński i Lech się odżegnywali bardzo przez długie lata od pojęcia prawica, mieli być tym centrum.
Zmarginalizować, tak. Tak.
Prawica to był Z H N straszny, odrażający, rzeczywiście niejednoznaczna. Ten. No ale mieliśmy mówić o sierpniu, nie, nie to, ale to trzeba o tym powiedzieć, że oczywiście spór, walka o Wałęsę od początku, właściwie od tak zwanej wojny na górze, zawsze sprawiała, że którejś ze stron sporu politycznego nie było na rękę przypominać tego, o czym wszyscy tak naprawdę w kręgu wtajemniczonych wiedzieli.
Tak.
Mało tego, wytworzyło się jakby takie coś, że wszyscy wiedzieli, wszyscy, którzy wiedzieli, uważali, że ta wiedza elitarna nie należy się prostaczkom, maluczkim, którzy mają wierzyć w legendę, bo lud potrzebuje legend i Wałęsa ma być tym, to jest pytanie tylko, kto my tę te kukiełkę trzymamy, to trzeba przyznać, że jakby i, i, i bracia Kaczyńscy, i grupa Geremka nie doceniła, że Wałęsa jest strasznie cwany i każdy myślał, że on będzie się tym głupkiem tam, który przez trzy klasy skończył i czwarty korytarz, to się nie będzie, to oni go zapanują nad nim, a on ich wszystkich wyonacył, a na końcu i sam siebie wyonacył.
Maluczkim, maluczkim, tak.
No i to jest...
No bo miał jedną cechę, która była <laughs> nie do wytrzymania, to znaczy poziom narcyzmu, który z jednej strony był bardzo sprytny i zręczny, ale z drugiej strony był niewolnikiem samego siebie i tego swojego narcyzmu. I nie potrafił w związku z tym nad tym zapanować.
No, to w imię tego narcyzmu też Służba Bezpieczeństwa wyonacył, no bo to jest jednak naprawdę niesamowity fragment z tej rozmowy nagranej w Arłamowie Wałęsy z bratem, które esbecy wycięli, bo sami nie mogli w to uwierzyć, albo uznali, że jak to puszczą, to wszyscy uznają, że to Jest jeden wielki fałsz, kiedy Wałęsa swojemu bratu tłumaczy, że oni pochodzą od rzymskiego cesarza.
Tak. No.
Walensa, wa, wa, bo był taki cesarz Walensa, a on go nazywał Walensa, tylko że nie przez E, bo Rzymianie M, E nie stosowali.
Był Walens.
To jest prześmieszna rozmowa. Wałęsa w to naprawdę w którymś momencie uwierzył. Ktoś mu powiedział, że był taki cesarz Walens, on sobie wymyślił, że on od tego cesarza pochodzi. W związku z czym rola, którą mu przypisywała esbecja, go głęboko nie satysfakcjonowała. On wyślizgał. Rzeczywiście miał służyć Jaruzelskiemu.
On potomek rzymskiego cesarza? <laughs>
I, i, i rzeczywiście jakby w tych wszystkich zaprzeczeniach, kłamstwach, które Wałęsa naprodukował, żeby potem jakoś wyprostować tę swoją przeszłość, to, to, to jedno, co jest prawdą, co się ciągle powtarza, ale ja ich przecież oszukałem.
Hmm.
No on wszystkich oszukał, wszystkich i samego siebie na końcu. Ale sprawił, był jednym z czynników, moim zdaniem jednak nie jedynym, że to zwycięstwo sierpniowe się rozpłynęło, no bo jeżeli nawet historycy się bają, boją je opisywać, no przecież dlaczego nie ma monografii strajku sierpniowego?
Mhm.
Bo trzeba by napisać, no kto, jak Wałęsa się znalazł w stoczni?
Mhm.
A wszyscy, cały świat wielokrotnie słyszał, że przez mur przeskoczył, a tam kurna nie było żadnego muru w tym miejscu, gdzie on przeskoczył.
Mhm.
No to motorówka, no to już ta motorówka, no wszystko się, a to oszołomstwo, motorówka do tego, to, to co pan profesor będzie ryzykował.
Tylko motorówka, prawda? Hmm.
Też to, to jest taki syndrom tchórzostwa polskich historyków. Ja przypomnę, że przecież pan Friszke chciał napisać historię, yy, biografię Jacka Kuronia i, i, i Zygmunta Modzelewskiego. Nie, nie mylę imienia, przepraszam, ja słaba pamięć dajmy. Ale w każdym razie, no, jak, jak ją zaczął pisać, no to jak mówię, z całego różańca zostały tylko tajemnice Karola Modzelewskiego, przepraszam najmocniej, Romaszewski mi się skontaminował.
Karola chyba. Tak, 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 tak. Tak.
Coś czułem, że nie tak, no ale z całego różańca zrobił tylko tajemnicę chwalebną, ponieważ jakby wszystko było tyle rzeczy tam, o których nawet Kuroń się przyznawał w swoich, bo on akurat jako jedyny był całkowicie uczciwy i przejrzysty w swoich wspomnieniach, ale już historyk Friszke bał się ruszyć tych wątków, żeby świętości nie, nie, nie naruszyć.
Mhm. Nie naruszać.
To samo z biografią Bronisława Geremka, która <laughs> ma gigantyczną dziurę paryską i, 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 i nie wiadomo dlaczego, mimo wykastrowania lustracji, prawda, w, przez, za, za, za pierwszego rządów PiSu, to jednak ta lustracja akurat jak Geremka objęła, to się okazało, że był tak zwanym O Z I.
Mhm.
Yy, więc to wszystkie te późniejsze uwarunkowania nieustającej wojny politycznej, która była toczona w trzeciej R P, sprawiła, że temat sierpnia osiemdziesiąt stał się niewygodny. I to jest fatalne, ponieważ to jest no, piękna, to było naprawdę, jak ja powiedziałeś, wspaniały wybuch.
Stał się niewygodny.
Kto przeżył taką wiosnę, no ja ją przeżyłem mając lat szesnaście, to kto pamięta te czasy, no, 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 no to, to dokładnie się te Mickiewiczowskie, ja jedną taką wiosnę miałem w życiu, przypomina i człowiek nie może uwierzyć, że to rzeczywiście Polacy byli przez parę miesięcy, tak z pół roku, bo potem się to zaczęło już powoli sypać, że byli tak wspaniali.
Ja też. Mhm.
No.
No i tak wspaniali, byliśmy też tak oszołomieni tą wolnością i tym wszystkim, co się udało Wtedy, co się wtedy wydarzyło, ale faktycznie jest tak, że to jak, patrzy, jak patrzymy na to, czy z tego zrywu pozostało coś trwałego, jakiś, jakaś trwała instytucja, jakiś trwały sposób myślenia, no warto zauważyć, że, że, że nie bardzo, tak? No właśnie przez, te, przez, ten, przez tą nieustanną wojnę, która została później no, w taki, a nie inny sposób, oczywiście nie tylko z tego powodu, ale też, poczekaj, no, też z tego powodu, że w dużym stopniu to nasze oszołomienie wolnością i przekonanie o tym zrywie, no my, ja przynajmniej, myślę i ty, i większość ludzi nie miała tych informacji, tej wiedzy o tym, jak dużym, jak ważnym elementem tego powstania narodowego była kontrola nad częścią elit politycznych solidarnościowych przez Służbę Bezpieczeństwa, czy przez komunę.
Nie tylko z tego powodu. Mhm.
No przecież to był ten element, który później, jeśli, jeśli szukamy, kto wykończył albo kto zniszczył tak naprawdę wielką tradycję solidarnościową, to tym kluczem jest moim zdaniem Magdalenka. To był ten moment, kiedy nagle się okazało, że nasi reprezentanci, ludzie, którzy mieli reprezentować naród i społeczeństwo, dogadali się tak naprawdę z komunistami i w gruncie rzeczy to jest ten już no, taki z nieprawego łoża powstała Polska trzecia R P. No,
Która tak powstała bez entuzjazmu, a jeżeli ktoś się entuzjazmował, to był po czwartego czerwca bardzo, osiemdziesiątego dziewiątego roku bardzo poddany ostrej tresurze, żeby się nie cieszył, bo, bo, bo to komuniści jeszcze się obrażą.
no tak. No dokładnie. Bo to zagraża, prawda, sojuszom wtedy jeszcze. No.
Jest taka książka Darka Gawina, Wielkie Złudzenie, chyba ono się nazywa, może przepraszam, mylę tytuł, ale chodziło coś tam o złudzeniu jest w tytule.
Mhm.
Chodziło o ten moment, kiedy tak zwanym, tak zwanym inteligentom, intelektualistom wydawało się, że się spełniło to marzenie Krasińskiego, że z polską szlachtą polski lud, prawda?
Z szlachtą polski lud, tak.
I tam nawet Gawin przypomina, jest takie znaczki były wypuszczane, ja je rzeczywiście widziałem. I to były znaczki, na którym były jakieś tam znaki Solidarności, ten pomnik z Gdańska, pomnik poległych stoczniowców, który wywalczony został właśnie przez strajk sierpniowy i Czesław Miłosz.
Mhm.
Czesław Miłosz, co tu poeta ma do roboty? No jako symbol Polski inteligenckiej, no noblista, prawda?
No tak, Nagroda Nobla w osiemdziesiątym roku, prawda.
I tu się wydawało, że, że sierpień to jest właśnie ten sojusz, już nie tak osobno, bo się wytworzono taką legendę, że w sześćdziesiątym ósmym inteligencja protestowała, przegrała, w siedemdziesiątym robotnicy przegrali, w siedemdziesiątym szóstym też przegrali robotnicy, ale jak razem robotnicy z poparciem inteligencji ruszyli, to wtedy już komuna się wzięła i spuchła.
Pierwszy, pierwszy.
To, to ładna opowieść, dużo z prawdą nie miała wspólnego, ale przez jakiś czas trwało to złudzenie, tylko co się okazało? Okazało się, że niestety polska szlachta z polskim ludem, ona sobie chętnie takie bronowickie kawałki opowiada, że to właśnie jest siła jakaś z króla Piasta, ale ten chłop, ale ma słuchać.
Ale władzę to jednak trzeba mieć, no tak.
Ma słuchać, mamy mores musi, musi czuć. No i niestety ten odruch był nie do...
A poza tym i ta szlachta się okazała, wiesz co, Jednak myślę, że tak, spenetrowana.
Spenetrowana przez komunistów, głupia, ale w ogóle, no przepraszam,
Co więcej, bo nie, bo chciałem tylko powiedzieć jedną rzecz, że zauważ, że jeśli mówimy o tych elitach solidarnościowych, które przejęły czy próbowały przyjąć władzę w roku osiemdziesiątym ósmym i osiemdziesiątym dziewiątym, to bardzo szybko okazało się, że to nie są od takie elity narodowe, tylko że to są ludzie, którzy wyrastali z kręgów komunistycznych, prawda, z P Z P R u, że, z, że tak naprawdę to ich ci przywódcy to byli, znaczy ich najpierw byli zbuntowanymi komunistami, którzy później przystroili się w szaty na, narodowe, żeby właśnie kontrolować lud, prawda?
P Z P R-u.
O.
Dlatego, dlatego właśnie pan profesor Friszke przestraszył się materiału, który zebrał i tylko, prawda, część biografii swoich bohaterów um, opisał.
<laughs> No właśnie, no.
Ale tak rzeczywiście od razu się pojawił pewien rozdźwięk, bo może gdyby rzeczywiście te elity były bardziej narodowe, no tam, ale, ale od razu się okazało, że ta inteligencja lewicowo-liberalna to tych narodowych uważa za nacjonalistów, a nacjonaliści to faszyści, więc
Mhm. No oczywiście. I bardzo szybko pojawił się, to, to był w osiemdziesiątym ósmym, dokładnie.
trzeba ich odciąć od wpływu na ten ruch, prawda?
W osiemdziesiątym ósmym roku, pamiętam, była cała ta seria właśnie tych różnych wypowiedzi, że tak naprawdę to trzeba zawrzeć porozumienie z komunistami, z tymi realnymi komunistami, takimi jak Kiszczak czy Jaruzelski, bo tylko takie porozumienie gwarantuje, że ten straszliwy lud nie podniesie głowy, endecki, ksenofobiczny, straszny, nie zost- tak, tak,
Nie zostanie poprowadzony przez nie, pogromów. No, jak się czyta Michnika z tych lat, no to tam przecież te wizje, że jak się Polaków tylko za mordę nie trzyma, to zaraz będą pogromy i będzie O N R, prawda, i Żydów zaczną, jak będą zaczną karać komunistów, to zaraz potem następnym krokiem będzie, że będą wieszać Żydów.
tak. Mm.
To wręcz nie ma otwarcie Michnik.
Tak.
Te, te traumy pożydowskie, te, te traumy żydokomuny tutaj rzeczywiście odegrały ogromną rolę.
Traumy Żydokomuny miały ogromną rolę, tak, no bo to był ten moment, kiedy, prawda, ci ludzie tak naprawdę nie czując, nie mając, wykorzystać, znaczy wskoczyli trochę na ten entuzjazm w osiemdziesiątym roku w sierpniu, a później wykorzystali tę pozycję do, do budowania tej w gruncie rzeczy często bardzo antynarodowej narracji, którą prowadzili. No.
Z tym, że jakby upewniała ich w poczuciu własnej słuszności, bo to jest taka inteligencka aberracja, że jeżeli napotykasz na opór w głoszeniu swoich głęboko słusznych praw, to jest to najlepszym dowodem, że trzeba mocniej, prawda, i skopa pocisnąć, bo masz do czynienia z dzikusami i hołotą.
Bo masz pra- bo masz rację.
No, pierwszym momentem tam się parę miesięcy było pięknie, festiwal, otwarcie pomnika, właśnie odsłonięcie pomnika, na pomniku psalm tłumaczony właśnie przez Miłosza, zresztą triumfalny objazd wtedy Miłosza po kraju i to się wszystko wydawało, że ten właśnie z szlachtą polską, polski lud, ale polski lud potem zrobił zjazd Solidarności i tam się pojawiła, i to był pierwszy zgrzyt, pojawiła się taka rezolucja o podziękowaniu doradcom.
Mm. Mhm.
I część robotników stwierdziła, że nie ma im za co dziękować, bo co, przyjechali doradcy i namawiali ich, żeby skapitulowali, a oni nie skapitulowali, tylko wygrali, a doradcy się podłączają, że to dzięki nim wygrali.
Jak najszybciej.
Nie, nie doradcom, przepraszam, to chodziło o to, żeby podziękować Komitetowi Obrony Robotników i innych tych, no ale w każdym razie.
Mhm. No to, tak, tak, tak.
Fakt faktem, bo to oczywiście tam natychmiast te traumy pożydowskie zostały uruchomione, bo rzeczywiście pojawiły się wątki antysemickie.
Mhm.
Bardzo zresztą ciekawe, polecam wspomnienie Józefa Orła w Orle Gniazdo, gdzie on opisuje, jak go Wałęsa <laughs> wysłał do Jurczyka Mariana, czyli szefa Solidarności Zachodnio w Szczecinie, że przestał pieprzyć o Żydach, bo, bo Jurczyk opowiadał takie androny i to jest prześmieszna historia, kiedy Orzeł mu mówi, słuchaj, ja też jestem Żydem.
W Szczecinie?
Nie, no nie wygłupiaj się, no co ty, ale jestem, no jestem jak cholera Żydem. Ojciec Żyd, matka Żydówka i jeszcze komuniści do tego oboje. I Jurczyk patrzy mówi, ale ty jesteś takim dobrym Żydem, bo są i tacy dobrzy. No więc to było raczej efektem popieprzenia w głowach, no prostych ludzi,
No tak, ale to jest tak zwany w cudzysłowie typowy, typowy, jeśli można powiedzieć w cudzysłowie, polski antysemityzm, no właśnie dokładnie taki. No to znaczy, że tam tak.
no to w zasadzie plotkarskiej, ale esbecja to rozgrywała. Esbecja bardzo umiejętnie szturchała tym właśnie grono Michnika i potęgowała w nich te strachy.
Hmm.
To zresztą jest taka książka chyba Henryka Głębockiego, gdzie on opisuje, jak, jak esbecja to niesamowicie rozgrywała jeszcze w latach siedemdziesiątych, jak powstawały jakieś ruchy mniej lub bardziej niezależne, niektóre takie legalne, typu tam środowisko Ładu, prawda, czy tych chrześcijańskiego stowarzyszenia społecznego.
Mhm. Mhm.
I oni takie brali na bok zawsze tych Polaków, Polaków, patriotów i mówili, słuchajcie, my tutaj, wiecie, no, my tak naprawdę też jesteśmy państwowotwórczy, komunizm, no nie ma innej Polski, Związek Radziecki, Jałta, wiecie, ale nam zależy na...
Mhm. Tak zwany realizm perlowski.
Ale zobaczcie na tych swoich, przecież te Żydy, co to tutaj oni knują, prawda, przeciwko Polsce, bo to, to i to. I też mieli jakieś argumenty, żeby, dobra, to na tym polega cała zapląta. A potem szli do tych Żydów i mówili, słuchajcie, my też jesteśmy postępowi ludzie, no jest jak jest, bo Breżniew, bo Jałta, ale chcielibyśmy, po...
Ale ta, ta, ta czarna sotnia tutaj.
ale ta czarna sotnia, przecież oni tylko czekają, że jakby nas zabrakło, to oni wszyscy noże biorą i was wy tego.
Dobra.
I potem jak się czyta teksty w krytyce na przykład z siedemdziesiątego ósmego, dziewiątego roku archiwalne, podziemne, to widać było, że ta trauma, ten strach przed Polakami już wtedy był ogromny w środowiskach, które potem tworzyły R O A T, Unię Demokratyczną i te kolejne jaczejki.
Ale rzeczywiście. No tak, no dlatego też, ale dlatego też można powiedzieć, że w dużym stopniu właśnie ten strach, ta trauma sprawiła, że oni historycznie przegrali. No bo bardzo trudno, będąc tak wrogo, tak nieufnie nastawionym do narodu, <laughs> wygrywać, czy przyciągać do siebie, czy, czy, czy przyciągać do siebie ten, no, reprezentować ten naród, prawda, ogarnąć pokartę.
Okazując mu pogardę, no.
Ale teraz to, natomiast tak się zastanawiam, kto jest dzisiaj, dzisiaj w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, kogo można by i czy w ogóle można kogoś nazwać jakimś spadkobiercą tej tradycji solidarnościowej, no.
Naści chamie znaj łaskę Pana, ale słuchaj, prawda, no. Nie, tę tradycję, przepraszam, szlag trafił.
To prawie, no.
Ona pozostała takim marzeniem literackim, tak jak To marzenie Krasickiego.
No nie ma w zasadzie, nie?
No potem właściwie już na tym zjeździe Solidarności to pękło, ale potem stan wojenny i lata osiemdziesiąte zamroziły ten konflikt, ale natychmiast potem on wybuchł tą sławną naradą O K P, prawda, gdzie z Turowiczem i, i z innymi, gdzie to pękło.
No tak, no mówię jeszcze przed tym, przed tym Magdalenka jednak, czyli porozumienie się za plecami ludzi, elit solidarnościowych i komunistycznych.
W... No tak, ale, ale jeśli chodzi o sam ruch Solidarności, mówię, to już na całego pękł w momencie tej tak zwanej wojny na górze.
Tak, o sam ruch, tak. To prawda, tak.
Wtedy Wałęsa, żeby się obronić przed marginalizacją, dowartościował Kaczyńskiego i ten nurt, umownie mówiąc, prawicowy, co już dla Michnika i Geremka była najlepszym dowodem, że Wałęsa idzie w faszyzm, prawda, i tak dalej.
Och, co oni tam wypisywali wtedy, to się po prostu w głowie nie mieści.
Ale, ale oni w to wierzyli. Dzisiaj mi się, wtedy myślałem jakoś naiwnie, pozytywnie, że oni po prostu tak łgają, no, że to jest taka propaganda cyniczna.
Czy to cynizm, tak?
To, że chyba zwariowali rzeczywiście wtedy kompletnie. No, w każdym razie
Oni z tego Wałęsy zrobili takiego właśnie, no, przywódcę jakiejś dzikiej ferajny antysemicko, Mussolini, faszyzm, coś tam.
Mussolini, no, Michnik nie pisał o Mussolini, bo, bo jakoś głupio było mu użyć słowa Hitler z uwagi na opinię międzynarodową, ale uważał go raczej za Hitlera.
A potem jak wielka miłość nastąpiła, prawda?
No a potem się okazało, a potem się okazało, że wszyscy po tych samych oficerach prowadzących i nie ma się o co kłócić.
Obrona Wałęsy. Ale zobacz, że nawet, bo był taki okres też, że Platforma usiłowała się przedstawiać jak, z Tuskiem jako tacy obrońcy dobrego, dobrego imienia Lecha Wałęsy, prawda? Że tam nie wolno było słowa powiedzieć.
Ale w ogóle Tusk, Tusk jako przedstawiciel Solidarności, a omalże działacz opozycji podziemnej, wiesz, to też książkę Tuska, którą wydał Palikot na wybory dwa tysiące piątego roku, już nie pamiętam jej tytułu, ale oczywiście wszystkie jakie książki na wybory są drętwe, ale to, to tam są takie właśnie.
Tusk, tak. Tak. Tak, tak, tak. Nie, ale pamiętasz, jak oni się zachowywali? Zapraszali tego Wałęsę, okadzali, on tam występował, prawda, miał...
No to bo Wałęsa miał być symbolem tego dziedzictwa, którym się chcieli podpiąć, tylko że w międzyczasie to dziedzictwo się wzięło i zdechło.
Tak.
I to zdechło błyskawicznie za sprawą Balcerowicza, który prosty lud tam nie patrzył na wojnę na górze, tylko nagle patrzył co?
Mhm.
Robotnicy obalili ustrój i tak dostali na tym obaleniu ustroju, że zaczęli sobie zadawać pytanie, jak to? To ktoś nas wy...
Mhm.
No, no kto?
No tak. Znaczy, kto za tym...
Kto?
Brutalne pytanie, kto...
Wydudkał a nas Solidarność.
Mhm.
Bo dla nich Balcerowicz to była Solidarność. Balcerowicz był symbolem jakby tego wszystkiego, co się stało, więc błyskawicznie w dziewięćdziesiątym trzecim roku, jak pamiętam wtedy z pewną desperacją, gdzieś tam jak byłem na wsi u siebie, to na Komucha będę głosował, a pierdolę tych, tych, na Komucha zagłosuję.
Mhm.
To była taka złość w ludziach.
Mhm.
A potem zrodził się instynkt, który moim zdaniem zapanował do dzisiaj, który odwrotny od Solidarności. No bo skoro ta piękna idea Solidarność, wszyscyśmy bracia Polacy, myślimy o sobie nawzajem, to się kompletnie skichało, to wzbudziło furię. Do tego stopnia, że jak powstawały otwarte fundusze emerytalne, to rozmawiałem z człowiekiem, był Związek Zawodowy Solidarność tam też założył w, w połączeniu z jakimś banku z Zurichem i nazwali ten fundusz Solidarni, to musieli zmienić nazwę, bo mówi, ludzie po prostu pluli na rekwizyty akwizytorów, jak ktoś się przychodził przy całym...
Mhm. Tak, znaczy w ogóle słowo, słowo solidarność i solidarni, które wydawało się, że ma wyłącznie takie pozytywne aspekty, że to jak je słyszysz, to od razu jest w tym coś dobrego, pozytywnego, zauważ, zostało kompletnie wypchnięte. Znaczy masz poczucie, że ta solidarność jest czymś no tak już zakłamanym, czymś tak nie, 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 tak.
Tak, że odrzucę. I teraz jak nie Solidarność, to co? No, Andrzej Lepper sformułował, ale to nie on wymyślił, ale on sformułował odpowiednie określenie samoobrona.
Zdrowy egoizm.
I to chwyciło. I to rzeczywiście, powiedziałbym, ideę Polski Solidarnej zastąpiła, no może nie żadna idea, tylko taka instynkt Polski samoobronnej.
Mhm.
Czyli, jak to śpiewał świętej pamięci Kazimierz Grześkowiak, nieważne czyje co je, ważne to je, co je moje.
Mhm.
I moim zdaniem, że największym realizatorem tej właśnie tradycji, którą, na którą Lepper wskoczył i którą wykorzystał, tego instynktu, że oni wszyscy kłamią, czy komuchy, czy solidaruchy, jedna, o, łapmy swoje, brońmy swojego.
Mhm. Mhm.
Wyciągnął z tego wnioski i najlepszym uczniem Leppera okazał się Donald Tusk. I tak myślę, że w tej chwili jesteśmy, żyjemy w takim właśnie, może, może no mamy nadzieję związane z Karolem Nawrockim, więc może to się odwróci z nowym pokoleniem tego, ale gdzieś tam w którymś momencie tych rządów Platformy jakby właśnie to było apogeum myślenia w kategoriach Polski samoobronnej.
Mhm. No prawda jest taka, że
Każdy myśli tylko o swojej D i o swojej korporacji zawodowej. Nic więcej. No.
no i to jest właśnie ten efekt wielkiego rozczarowania, ale mówię, elity same sobie na to zasłużyły.